Witam, witam. Jesteśmy niedaleko Dawson City, ale jeszcze jesteśmy na Alasce. To jest jeszcze po stronie amerykańskiej. Jutro rano przejedziemy do Yukon Territory, do Dawson City, gdzie się zaczęła gorączka złota. Miasteczko słynne, znane dlatego, że tam poszukiwacze złota mieli swoją siedzibę i odkrywali swoje majątki. Jesteśmy na parkingu przydrożnym, bo przejście graniczne jest zamknięte o osiemnastej, więc nie zdążyliśmy. Przejedziemy jutro. W Polsce już jest, w Polsce dziesięć godzin różnicy, czyli w Polsce już jest dziewiąta rano w czwartek. Cisza i spokój. Tą szosą nikt tu nie jeździ. Przejechało, jak tu stoimy, parę godzin, przejechały może trzy samochody. E, mamy piękną pogodę. W nocy będzie koło dziesięciu stopni. W dzień było dwadzieścia parę, były jakieś przelotne opady. A ja chciałem wam nagrać ten film, żeby właśnie wam powiedzieć, jakie są nasze plany. Opuszczamy już Alaskę i jedziemy do Yukon Territory i tam pojedziemy nad morze Beauforta. Morze Beauforta na północ, to jest część Oceanu Arktycznego. Po tym jak pewnie spędzimy ze dwie noce w, w Dawson City, poszukując złota. No chyba że znajdziemy jakąś wielką żyłę złota, to wtedy, wtedy może nasze plany się zmienią. Ale ja chciałem o czym innym powiedzieć. Mianowicie e, pytają się mnie ludzie, dlaczego tak szybko jedziemy? Jak byliście w Juneau, czy nie można było tam zostać tydzień na przykład? Tam jest tyle rzeczy do oglądania, więc śmiało można tam było dłużej zostać. No, mnie się wydaje, że różne osoby mają różne sposoby zwiedzania, bo to, że my nie jesteśmy w jakimś miejscu przez tydzień, to nie znaczy, że my nie oglądamy innych rzeczy. Można być w jednym miejscu tydzień i oglądać wszystko, a można być w tym samym miejscu dwa dni i pozostałe pięć dni tygodnia oglądać inne miejsca. No, to jest kwestia wyboru. Rok ma pięćdziesiąt dwa tygodnie, dwanaście miesięcy, trzysta sześćdziesiąt pięć dni i podróżując każdego dnia się coś ogląda. I to jest kwestia właśnie decyzji, wyboru, czy będziemy dokładnie siedzieć w jednym miejscu i wszystko oglądać, czy będziemy w drodze jechać i, i, i oglądać każdego dnia jakieś inne miejsca, inne rzeczy. Więc my raczej decydujemy się, głównie ja, bo moja żona może by wolała zostać dłużej w jakimś miejscu, ale mnie ciągnie droga. Ja chętnie, ja chętnie po prostu zwiedzam inne rzeczy. Zobaczymy tam jakieś ciekawe dwie, trzy rzeczy. Potem może kiedyś wrócimy. Byłem na Alasce rok temu. Dziś oglądamy głównie inne miejsca niż byłem przed rokiem. Może wrócimy na Alaskę w przyszłym roku, za dwa lata, za pięć lat i obejrzymy jeszcze inne rzeczy.
To jest tak jak nawet w Krakowie. No, mieszkałem w Krakowie dwadzieścia pięć lat. Od wyjazdu czterdzieści lat temu z Polski pewnie byłem ze dwadzieścia lat co najmniej, ze dwadzieścia razy co najmniej w Krakowie. Ciągle nie widziałem jeszcze w Krakowie wszystkiego. Muzeum Narodowe w Sukiennicach ze słynną damą z łasiczką <clears throat> Leonardo da Vinci. Nie widziałem jeszcze. Jeszcze mam po co wracać do Krakowa i, i złapałem komara. I, i, i co odwiedzać, co zobaczyć jeszcze w Krakowie z rzeczy, których nie widziałem. Więc i na Alaskę będzie można wrócić i zobaczyć tu rzeczy, których nie zobaczyliśmy tym razem. Nie wydaje mi się, żeby taki sposób zwiedzania był lepszy, a taki gorszy, to znaczy dla jed-, jeden woli zwiedzać w taki sposób, inny woli zwiedzać inny. Czasami jak się pojedzie, zobaczy się ciekawe rzeczy, które by się minęło, na przykład spotka ciekawych ludzi. Widzieliście, że spotkaliśmy rodaków, którzy tam mieli problemy ze swoim Land Roverem i są w, y, czekają na naprawę, ale ruszyliśmy w drogę, spotkaliśmy na przykład motocyklistów z Litwy, spotkaliśmy dwie panie, które z Polski przyjechały na wakacje, wypożyczyły Transita Connect i podróżują tym transitem po, po Alasce, więc następny komar. Tu jest jednak sporo tych owadów. Więc to są po prostu no, kwestia wyboru, jak kto chce zwiedzać Amerykę i, i żaden z tych sposobów nie jest ani lepszy, ani gorszy. Po prostu wydaje mi się, że, że każdy jest dobry. Tak to wygląda na dzisiaj. Chyba ostatnie moje słowa ze z Alaski, bo wracamy do Kanady. Będzie Yukon Territory i będzie Northwest Territory. Pierwszy raz będę w tej prowincji kanadyjskiej, Northwest Territory. Pojedziemy właśnie na samą górę do Oceanu Arktycznego, ale inną drogą niż byłem przed rokiem z ekipą Starów. I potem już powolny powrót do domu. Tymczasem na moim normalnym kanale na YouTube jesteśmy w Juneau, czyli filmy są sprzed dziesięciu dni, co i tak jest dobrym wynikiem, bo, no bo przypominam wam, że produkcja filmu, wyprodukowanie takiego filmu piętnastominutowego czy półgodzinnego to jest no czasami dziesięć piętnaście godzin pracy, także jak codziennie troszkę tutaj zrobię, no ale nie mogę poświęcić całego dnia, jechać jeden dzień, a dru- drugi dzień cały sklejać filmu. Więc te opóźnienia są, że tak powiem, oczywiste. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Patronite będzie zlikwidowany. Dziękuję wszystkim, którzy wspomagali mój kanał do tej pory, ale już likwiduję Patronite'a, nie będzie możliwości wspomagania kanału. Natomiast no, zachęcam wszystkich, którym się, którym się moje filmy podobają i którzy chcieliby w jakiś sposób Pomóc mi, żeby, żeby wpłacać pieniądze no, tam, gdzie one są naprawdę potrzebne. No, na Caritas na przykład, wspomożenie telewizji E W T N, E W T N, która jest moją ulubioną telewizją katolicką. Pomoc dla, dla Dominika, inik kropka p l na przykład, czy w ogóle jakikolwiek na się pomaga, można wejść i, i, i wspomóc e, osoby, które tego naprawdę potrzebują. Ja, dla mnie było mi bardzo miło i dziękuję wszystkim, którzy wspomagali mój kanał, ale no prawda jest taka, że ja tej pomocy nie potrzebuję. To były wyrazy jakiejś e, przyjaźni z waszej strony, za które jestem wam bardzo wdzięczny, no ale, ale dużo lepszą rzeczą będzie, jeżeli, jeżeli właśnie te pieniądze trafią do tych, którzy tego naprawdę potrzebują, więc Patronite'a likwidujemy. Ciągle chyba na YouTube jest tu taka ikonka wesprzyj, można na to kliknąć, ale, ale po prostu ona jest i e, trudno żeby ją likwidować. Natomiast no, naprawdę wydaje mi się, że lepiej wspomóc tych, którzy tego potrzebują, na przykład Caritas, który dotrze do osób, które potrzebują naszej pomocy. Natomiast no, mnie ta pomoc nie jest tak naprawdę konieczna, więc dziękuję wszystkim, którzy do tej pory wspomogli mój kanał, ale, ale powoli likwidujemy Patronite'a. To nie jest takie proste, bo najpierw trzeba maila do nich napisać, oni pytają, a dlaczego, no bo oni też mają działkę swoją, więc, więc uważają, żeby, żeby tak szybko od nich nie odejść, ale, ale odchodzimy od tego. Tyle mojego monologu. Myślałem, że nagram taką minutkę, a tu się już zdaje się robi z tego dziesięciominutowy monolog, no ale e, myślę, że to nie szkodzi, prawda? Zawsze zaraz będę taki pogryziony, kolejna komarzyca zabita przeze mnie. To jest problem. I tak jest stosunkowo mało tych komarów w tym roku w porównaniu do tego, ile było w tamtym roku, ale, ale no są te komary tutaj, tam. Widzicie, tutaj mamy na tym parkingu jest stolik, jest, jest miejsce na ognisko, no i jest też parę takich mokradeł, yy, kałuży, więc to jest doskonałe miejsce, doskonałe miejsce dla komarów, żeby się rozmnażały, a komary, żeby się rozmnażały, potrzebują krwi ssaków. I to właśnie one robią, usiłują tą krew ssaków wykorzystać na mojej skromnej osobie, ale nie dajemy się. Jak na razie mam, wytukłem ich tyle, że, że chyba mam, e, jesteśmy do przodu. Jesteśmy do przodu, jeżeli by ktoś tutaj e, próbował liczyć, ile razy one mnie urządliły, a ile razy ja je zatukłem. Prowadzę w tej statystyce wyraźnie. Ostatnie nagranie z Alaski. Jutro wracamy do Kanady, ale dalej podróżujemy po dalekiej północy i, i to by było na tyle informacji. Natomiast normalne filmy z podróży będą się zjawiały co parę dni i po naszym powrocie do Charlotte też będą, będę kontynuował. Teraz jest szósty tydzień naszej podróży, a myślę, że jeszcze nam to zajmie co najmniej cztery tygodnie, zanim wrócimy do domu, więc to nie jest koniec naszego podróżowania, ale, yy, ale koniec podróżowania po Alasce, bo jeszcze została Kanada, no i powrót przez, przez Stany Zjednoczone do domu. Jeszcze, jeszcze kawał drogi do domu. Trzymajcie się, pozdrawiam, dziękuję za wasze suby, dziękuję za komentarze. Bardzo proszę o komentarze, bo to powoduje lepsze pozycjonowanie kanału, więc, więc komentarze jakiekolwiek są mile widziane. Trzymajcie się i do zobaczenia. Bye.